Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a. No i słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek eksperymentalny. Słuchajcie, pod poprzednim odcinkiem jeden z topowych komentarzy to był właśnie ten, żeby spróbować ten tryb rankingowy, żeby, wiecie, nie grać też na jakichś bocików, no nie? No ale z tego co wiem, z tego co rozmawiałem z niektórymi ludźmi, to na rankedach też potrafią być boty i dużej różnicy nie ma, ale słyszałem, że jest różnica od levela, ponieważ im większy level ktoś ma, tym więcej prawdopodobnie gra w grę. No i słuchajcie, z ostatniego odcinka, gdzie mieliśmy 20 level, zrobiliśmy, jak widzicie, 198, więc dzisiaj zobaczymy sobie i weźmiemy pod lupę matchmaking Epica, jak to wygląda z levelem, czy na 200 levelu faktycznie będziemy mieli samych napoconych ludzi. Dzisiaj się o tym przekonamy, no ale oczywiście przed samym odcinkiem zróbmy sobie przegląd sklepu, no i oczywiście przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy ewron. No i zobaczmy, co mamy dzisiaj ciekawego w sklepie. No mamy, słuchajcie, dużo rzeczy, no bo w tych sklepach teraz ostatnio strasznie dużo jest przedmiotów, no wiadomo, no to już nie są te sklepy z pierwszego rozdziału, gdzie tak naprawdę mamy trzy nowe przedmioty, no teraz mamy naprawdę dużo. Wydaje mi się, słuchajcie, że highlightem tego sklepu i tak jest dzisiaj pan The Weeknd, który ma w ogóle style różne, a możemy sobie zobaczyć style, no właśnie, ma styl biały, ma styl tutaj taki biały strój cały, ma styl tutaj z ciemnym strojem, ma tutaj założoną kurtkę, mamy kolory kurtki, także słuchajcie, no i mamy też oczywiście maskę, także no myślę, że The Weeknd w tym sklepie jest jak najbardziej highlightowy, tym bardziej, że oczywiście no tutaj jest kilof, jest gitara, do tego trybu piosenkowego jest też gitar, proszę bardzo, więc jak najbardziej dużo rzeczy. Są te piosenki, wszystkie te ścieżki jamowe do tych oczywiście nowych trybów w Fortnite. Mamy oczywiście też w ogóle Rick and Morty powrócił, tak sobie po prostu, nie ma najmniejszego problemu. Mamy te wszystkie My Hero Academia skiny, tak się chwilę zawiesiłem, bo tyle tych anime teraz w sklepie, że to jest po prostu niesamowite. No i oczywiście świąteczne skiny, no bo wiadomo, święta się zbliżają, no i mamy też te w ogóle samochody, prawda, też do trybu wyścigowego. No teraz w Fortnite jest wszystko, no nie? Są skiny Lego, są skiny samochodowe, no i teraz też mamy oczywiście The Weeknd. A już wam nie przeszkadzam, miłego oglądania. No dobra, 200 level, czy są jeszcze jakieś bardziej spocone miejscówki niż miejscówka na środku mapy? No myślę, że sady zawsze są najbardziej spoconą miejscówką, no bo chyba ciężko jest znaleźć lepszego mityka niż Scar. No i oczywiście mamy też dostęp do sejfu, no i mamy też dostęp do stołu z modyfikacjami, więc generalnie raczej jak mamy się gdzieś przepocić, no to na takiej miejscówce, no nie? Więc zaraz sobie zobaczymy, jak to poleci. No mamy też strój, słuchajcie, The Weeknd, no to już musi być. Jeszcze sobie taki fajny ficik, taką snajpereczkę. Kiedyś z nią grałem, ale teraz sobie ze snajpereczką polecimy. I słyszę już oponentów gdzieś tutaj po mojej lewej. Ja nie wiem w sumie, czy jak się leci na spoconą miejscówę, to się leci od razu na bossa? Czy nie leci na bossa? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. No polecę chyba na miejscówkę z bossem. Słyszę gdzieś tam na mojej prawej strzały. Dobra, SMG będzie dobry do zbicia bossa. Jeszcze mamy to. No tak naprawdę pierwsze, co chcę zrobić, to ubić bossa. Żeby już, wiecie, zacząć tak naprawdę z regeneracją zdrowia. Słyszę, że ktoś mi tutaj będzie biegał. Witam. Dobra, to jest boss. Fantastycznie. Dzień dobry.
Troszeczkę cię zbijemy. Czy tutaj w ogóle jest sens przebijać się przez kewa? Czy jest w ogóle możliwość zabicia bossa bez jakby tej drugiej fazy? Nie mam pojęcia. Dobra, witam serdecznie. Trochę ochroniarzy tutaj mamy. Szybki SMG. Dobra, Jezu, to ubicie bossa, widzowie, na początku zawsze jest troszeczkę ciężkie, żeby się przebić. Dobra, fantastycznie. Bierzemy Skara, bierzemy pompę. To w ogóle też mi powiedzieliście w odcinku, że zawsze boss, na przykład ten, ma pompę fioletową. No nie, to jest bardzo dobra informacja i bardzo przydatna informacja. Ty, a moby się z kimś... Oho! Ktoś mnie chyba tam chciał podjeżdżać, bo słyszę, że jest cały czas walka, a ta walka na pewno nie jest ze mną, więc oznacza to, że ta walka musi być z kimś. Więc oznacza to... Dobra, to są ochroniarze, że... O, jest Peter Griffin! Dobra, okej. Fantastycznie, siemaneczko. Dobra, Peter, Peter! Zapraszam cię. Czy Peter Griffin nie jest jakoś daleko w karnecie? A no tak, bo ja teraz gram z ludźmi, którzy mają wysoki level, no nie? No tak, zapomniałem. Ty, Peter, gdzie ty jesteś? Brat se gdzieś poszedł. Halo? Tam poszedł. Ty, Peter, o nie, ktoś mnie bije. Siema, gdzie? O nie, mam przeładowanego. Chłop wskakuje na dach. Siema. Ła. Ej, dobra, ludzie mają lepszego aima, tak mi się wydaje. Chłop mnie troszeczkę poobijał. Ja sobie tak lekceważąco do chłopa podbiłem. O nie, Peter mnie podjeżdża. Siema. <laughs> No wiem tak, kolego, unlucky sytuacja. No widzisz, no ukradłem ci medalion. I teraz jeszcze ukradłem ci tą gierkę, wracasz do lobby. Dobra, fantastycznie. Chyba tutaj więcej osób nie było na miejscówce, bo tak słyszałem dwie. Więc raczej chyba mamy free safe'ik, no nie? Więc fantastycznie. Dobra, no ja chcę snajperkę w tym meczu, to na pewno. Fajne jest na tym stole, że, no tak jak mówię, można modyfikować celowniki, no nie? To zawsze gdzieś tam często robiliśmy. Skara niestety mitycznego nie mogę zmodyfikować, ale on już ma celownik, który chce, bo ja zawsze ten, wiecie, celownik z kropką sobie biorę. Siemanko, witam. Potrzebowałbym bunkrów i harpuna. To jest rzecz, której potrzebuję. Dobra, najpierw sobie otwórzmy safe'ik. W ogóle, drodzy widzowie, dajcie znać w komentarzu, bo ja to tak trochę oldschoolowo nagrywam. Czy chcielibyście bardziej cięte odcinki? Może jakieś kompilacje? Może takie po prostu, wiecie, longiem? Ja to zawsze tak z przyzwyczajenia sobie lubię do was pogadać. Dobra, bierzemy snajperę. Zawsze tu są snajpery i ustawiam jej jedyny słuszny zoom. Najpierw w ogóle bierzemy sobie to, ponieważ to przyspiesza celowanie, w sensie uchwyt. I teraz kolimator. I zobaczcie, nie dość, że szybko celujemy, to jeszcze mamy kolimatorek. To jest coś pięknego, no nie? No oczywiście są inne zoomy, ale to raczej, powiem wam, że w late game'ie fajne te większe zoomy, ale tak, żeby podojeżdżać sobie ludzi, to raczej wolę sobie ten mniejszy zoom do snajperki. Wiadomo, paradoksalnie, no nie? Do snajperki mniejszy zoom, ale spokojnie, let me cook. Pokażę wam, jak to jest. Kurczę, szkoda, że nie mam harpuna. Tutaj na szczęście jest jeszcze dużo ammo w safe, więc sobie możemy pójść. No i fantastycznie. Dobra, słyszę walkę na mojej lewej, więc pójdziemy sobie shockwave'em. Siema. Witam. O, widzę typa.
Bum! No i mówiłem, widzowie, let me cook. Dobra, dojeżdżam go. Siema kolego, niestety dostałeś, wszedł na dach. Wszedł na dach. Kolego? Dobra, okej. Easy, easy for Kamilek. Ała? O Jezu, ej, dobra. Ludzie na tym levelu wydaje mi się, że dużo lepiej strzelają. Przynajmniej tak mi się wydaje. Siema. Ty nie mam pojęcia, skąd dostałem, ale chłop mnie naprawdę dosyć mocarnie obił. O jest, siema. Dobra, dostał za 110, fantastycznie. Może go dobiję? Ała, ej, co jest? Już mi się zaczyna podobać. Dobra, fantastycznie. Chłop troszeczkę usunięty, no ta osłona za dużo HP nie ma. Widzę kolejnego. To bot. <laughs> Widzę, boty czy na rankedach, czy... Dobra, w bota jest ciężko strzelić, bo one są jakieś nieprzewidywalne. Bocik. Bo się zdenerwujemy. Dobra, fantastycznie. No słuchajcie, czy to ranked, czy to level 200, czy pierwszy, zawsze trzeba jednego bocika sobie, ale szczerze, już jest dużo lepiej, tak mi się wydaje, no nie? Że tak jestem ciekaw, czy na rankedach byłoby jakoś ultra ciężko, zobaczymy. Dobra, fantastycznie, no ja bym chciał bardzo harpun. Harpun, w sensie ten hak z harpunem, no ja zawsze mówię harpun, po prostu wiecie, skrót myślowy. No to zawsze mega dużo daje, bo to strasznie dużo mobilności daje na tym trybie bez budowania, prawda? O! Siema! Witam, no niestety kolego, ale zostałeś tutaj usunięty. Szczerze, ja nie wiem, czy ja bym sobie do tej snajperki, może jednak, bo zawsze gram z tą snajperką, wiecie, z tym bliskim zoomem. Może byśmy sobie zmodyfikowali na większego zooma? Kurczę, tak, żeby, wiecie, troszeczkę poeksperymentować, bo tak naprawdę trudność w tych grach to jest late game, prawda? Wiecie, tam jest zawsze, jak w poprzednim odcinku, jak zawsze sobie, wiecie, graliśmy mądrze te gierki. No, te gierki mądrze graliśmy dlatego... Jezu, harpun! Tak! Dziękuję bardzo! Dziękuję bardzo. Jedna osoba w ogóle pytała, dlaczego ja nie noszę kewów, jak mam medaliony. Znaczy, no, dlaczego nie noszę kewów, może było po prostu pytanie. Siema, dzień dobry. Hedzik. Dlatego, że jak mam medalion, a ja zawsze ląduję tak, żeby mieć medalion, no to zawsze mam tego kewa, prawda? Więc tak naprawdę nie potrzebuję niczego innego. Więc jest Gucci. Dobra, bierzemy chyba samochód. Oho, harpun. Uuu, ktoś mnie tutaj chce dojechać. On wie, że ja tu jestem? Znaczy wie, że jest tutaj na pewno medalion, ale czy wie, że ja jestem tutaj konkretnie? Może szybka snajpa? On sobie chyba zszedł stąd, co? Nie, nie zszedł? Siema. A Jezu, ja nie mam... Dobra, ja mam skara w ręce. To, ej, jak dobrze ludzie strzelają. To jest niesamowite. Dobra, dostałeś raz, dostałeś drugi raz. Zobaczcie, jak mnie ludzie obijają, nie? Niesamowite. Kolego, nie uciekniesz. Oj, nie, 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 nie. Ej, powiem wam, że mi się podoba. Kamilkowi się naprawdę podoba. Spoko, kurczę. Jakby widzę różnicę w oponentach, czyli faktycznie od levela to zależy. No bo Wcześniej graliśmy na tym chyba 20, prawda? I faktycznie większość lobby to były boty. Teraz też jest trochę botów, wiadomo, ale zdecydowanie jak już się trafi na oponenta, to jest dużo lepiej. Niektóre medale nie są dalej wzięte. Halo? Proszę zbierać medale, proszę mi przynieść 5 medali. Dobra, zamienimy sobie, widzowie, snajperki zoom na większy. Dzisiaj sobie może z tym razy 2. Ta luneta jest całkiem fajna, no nie? Więc sobie troszeczkę zmodyfikujemy, no to jest też plus, że jak biorę miejscówkę z sejfem, to mam zawsze dostęp do tego stołu modyfikacyjnego, prawda? Ja potrzebuję, widzowie, bunkry. Te bunkry by się bardzo przydały. Jeszcze troszeczkę ammo, nigdy nie za dużo amunicji. Dobra, to co, bierzemy suwa i jedziemy w trasę. Przydałoby mi się, drodzy widzowie, ogarnąć mapkę, a raczej wieżę ze strefami, bo to jest zawsze pomocne, no nie? To jest zawsze pomocne. Ła! Zaltowała mi się gierka, najmocniej przepraszam. <laughs> Wyjechałem poza ekran myszkiem. Dobra, pojedziemy. Ej, jest jakiś zmiutowany dźwięk, czy mi się wydaje tego samochodu? Tak. O, dobra, już nieważne. Czasami chyba tak jest, no nie? Jezu, jaka ta gra jest śliczna w dzień, widzowie. No nie, no mógłbym tak grać na tych ultra cały czas. O, już widzę ochroniarzy, więc fantastycznie. To sobie ich na szybko wyjaśnimy, tylko tak zobaczę, czy tutaj nikt nie kampi. Raczej nie, tak żeby, wiecie, mi wbił w plecy. Nie, raczej nie, więc jest w porządku. Siemaneczko. W ogóle dużo gorzej mi się bije aktorów niż normalnych graczy. Ja mam wrażenie, że w aktorów czasami nie da się trafić, no nie? Ale to pewnie tylko ja. It's only me. Dobra, fantastycznie. Szybko wkładamy kartę, bo to już w ogóle mamy granicę ze strefą. Pójdziemy sobie trochę na północ, ale najpierw oczywiście włożymy kartę. Siemano, można ją od boku? Nie można jej od boku. Ugh. Dobra, to od środka, fantastycznie. Prognoza pobrana, przewidujesz przyszłe kręgi burzy i to jest bardzo mocne. Ten feature jest bardzo mocny z tymi, wiecie, kręgami burzy. Dobra, weźmy sobie wszystkie medkity. To, że w ogóle medkity teraz, wiecie, można używać tak w trakcie biegania, to jest, o, to jest niesamowite. No dobra, to co, bierzemy suwa i polecimy sobie gdzieś może w okolice dropa. Ja dropa nie chcę, bo szczerze nie potrzebuję nic takiego z dropa, ale możemy sobie pojechać, bo ktoś może chcieć dropa, no nie? To się przejedziemy. Road tripping. Ej, 8 fragów już jest całkiem fajna giera, no nie? Co prawda, no ludzie się bardzo szybko wybijają, bo już jest 20 osób, ale zawsze coś się z gierek uda zrobić, no nie? Zawsze, no to powiedzmy sobie szczerze, no Kamil Ewron by nie zrobił czegoś z gierki. Tu się pluska typ. Halo? Siema, wyskocz jeszcze raz. O mój Boże, jak się nadział głową, ty, głową dołem, ty, że ja w ogóle trafiłem głowę chłopa, który robił delfina, <laughs> nawet go nie lutuję, nie ma problemu, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. PJ Secret załatwia Kraser Babo ze strzelby. On ma złotą koronę, oho, mamy napoczęńczów. Dobra, czy ty masz dla mnie bunkry? Czy w ogóle w lamie mogą być bunkry? Ej, nie mam pojęcia. Na pewno amunicji już mamy dostatecznie dużo. Teraz by się przydały w zasadzie te... No ja tak narzekam na te bunkry, bo naprawdę w ostatnich strefach by się bardzo przydały, no nie? Pojedziemy sobie pod dropa. Ale drop to będzie mój sygnał. Nie będziemy brać dropa, ale jak dostanę sygnał, że ktoś wie, że wiecie, drop jest otwierany, że ten czas idzie, to wtedy będziemy mieli informację, żeby faktycznie pod tego dropa podjechać i sobie zobaczyć, co tam mamy ciekawego, no nie?
Siema, witam dropa. A tu drugi drop? A tu pierwszy? Ty, co, jest dwa dropy obok siebie? Albo tak mi się wydawało? Nieważne. Nikt go na razie nie bierze, to my sobie pojedziemy również gdzieś. Okej. Gdzie by sobie tutaj... Ej, to jest, nie wiem, ten biom zimowy tak pięknie wygląda, tak mi się podoba. Jezu, naprawdę ktoś z medalionem kampi. W sensie, to jest powtórka tamtej gry. Ktoś z medalionem kampi. Ej, już nie ma? Padł? Nie, chyba odjechałem za daleko? Ta, odjechałem. Chłop z medalionem kampi w tym zamku. Nie, nie, nie ma opcji. W sensie, koleś powodzenia. Ja mam jeszcze 13 innych osób do ubicia, więc na razie sobie ciebie zostawimy i po prostu sobie pojadę dalej. Nie, nie mam zamiaru. Tym bardziej, że gdzieś tutaj słyszałem strzały. Ale gdzie? Za tą stacją? Tak się mnie wydaje, że tutaj gdzieś powinny być te strzały, no nie? W krzaku nie było. Czy ja słyszałem tutaj gdzieś na stacji? Ja coś słyszałem. Oho! Ktoś się przebija przez ścianę. Marshmello. Siema! No niestety, no niestety, kolego. No niestety. Ajajajajajajajaj. Peszek, peszek. No zostać usuniętym z meczu. Wiecie co, jak ja nie mam bunkrów, to jestem trochę przerażony, bo ja mogę dostać taką snajpę w każdym momencie, no nie? To jest troszeczkę przerażające. Ej, ten PJ Secret cały czas ubija kogoś. A czy on nie jest właśnie na tej miejscówce? Bo on ewidentnie się gdzieś przemieszcza. Ja widzę na radarze, że on czasami już nie zmienia pozycji. O, zmienia pozycję. Delikatnie zmienia pozycję. Tylko, no kurczę, wiecie, podjeżdżanie takiego zamku jest chyba bezsensem, no nie? Jeżeli on nie jest gdzieś na zewnątrz, a nie widzę, żeby był na zewnątrz, to sobie go po prostu zostawimy na później, no nie? Możemy pójść do tej drugiej strefy, gdzie jest burza. Jezu, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. O mój Boże, o mój Boże, Fortnite Ultra. No way, no way. Ej, ale szczerze, poziom jest bardzo zadowalający, bo jak grałem tego Rankeda, to w ogóle było w tym Fortnite OG, to te rankedy, <laughs> ja mam wrażenie, że co druga osoba to był bot. Na co druga osoba to był taki niezbyt spocony gracz, a szczerze, po levelu widzę dużą różnicę, więc fajnie, fajnie. Zawsze jakieś wyzwanie, prawda? Bo troszeczkę, powiem wam, to przyznaję rację, troszeczkę jakby ostałem na laurach, no nie? Wiecie, ja sobie jakieś casual giereczki, nie ma problemu, no przydałoby się troszeczkę popocić, no nie? Tym bardziej jak w sezonie mi się przynajmniej gra bardzo dobrze, więc fajnie by było. Trochę nie mam paliwa, ale tam chyba przede mną jest miejscówka z samochodami, więc powinniśmy jakiś sobie zdobyć. Powinno być w porządku. Dobra, jest w ogóle top 10. 10, 10, 10. Aha, o, widzę typa, halo? Witam kolegę. Okej, dobra, snajperka. To jest aktor. Snajperka na aktorów nie jest za bardzo, zbyt dobra. Więc niestety, tu są chyba... O nie, to są tylko wyścigowe. Kurczę, wyścigowego bym nie chciał. Samochodu. Bo te wyścigowe samochody się troszeczkę za bardzo... Słyszałem tam walkę. Słyszałem strzał. Ale gdzie? Ej, gdzieś słyszałem strzał ze snajpery. But where? Oho! <laughs> O nie, chłop snajpił z krzaka! Ale no niestety, ziomek, w krzaku widać lunetę, no masz pecha. O Boże, ej dobra, to było fajne. <laughs> No nie mogę. O mój Boże, coś pięknego, coś pięknego. Bunkry! Let's go, dobra, za co? Za snajperę chyba. Dobra, ja uwielbiam snajperkę, ale zbliżamy się do late game'u. I szczerze, bardzo by się przydała, bardzo by się te bunkry przydały. One się przydadzą, no nie? Chociaż snajperka też, no ale co ja mam? Nie mogę wyrzucić harpuna, nie mogę wyrzucić pompki, nie mogę wyrzucić skara. Coś trzeba wyrzucić, no nie? No apteczki też bym nie chciał, no więc zostaje... Gdzie ja idę? Czy ja idę na tą wyspę? No chyba idę na tą wyspę, no nie? Tak patrząc na strefę, to wypadałoby, tu w ogóle medalion wyleciał, więc tam jest ewidentnie jakaś bitka. Ten medalion w ogóle nie jest wzięty, ten drugi. Co jest? I w ogóle i ten, Peter Griffin też, nie? Halo, przepraszam bardzo, gdzie medaliony? <laughs> Medaliony niektóre porzucone, ale też się nie dziwię ludziom, że nie latają na te takie bardzo odległe miejscówki. Oho! Czy to medalionowiec? Nie, medalionowiec dalej. Dalej sobie... O nie, medalionowiec kampi na tym! Na wyspie! Oho! No witam, witam, tylko problem jest taki, że to jest medalionowiec chyba z tej posiadłości, gdzie jest ta szybka snajpa. Znaczy szybka pompa. Widzowie, jak ja mam się czegoś bać w tym sezonie, to tej szybkiej pompy. Siema. Jest na tym, na placu. To ja sobie może wyląduję na dachu. Siemano. Wszedł do środka. Czy ja chcę wchodzić do środka? No ja nie chcę za bardzo wchodzić do środka, no nie? Chyba że on poszedł na drugą stronę. Słyszę go tutaj? Czy on jest na dole? Siema. Nie, on jest w budynku, no nie? O, widziałem go! No nie mogę, czy moja postać się... Poszedł sobie dalej. Ty, czy ja będę miał na niego kąt gdzieś? Siema, on jest na schodach. Nie będę miał kąta, ale... No chyba możemy rozwalić po prostu dach. I wtedy będzie kąt na niego, nie? Słyszę, że gdzieś wybiega. Jezu, jaka batalia, ty! Ja nie chcę wychodzić na niego, on nie chce na mnie. Tylko problem, że jak to jest chłop z tej posiadłości, to on ma szybką pompę. Widzowie, ta pompa to jest powód, dla którego... Oho, shockwave, dobra, ja sobie zejdę trochę na bok. Sorry, koleś. Tak, on ma tą wolną szybką. O Boże. Znaczy nie wolną szybką, <laughs> tylko shotguna szybkiego. Dobra, ta pompka może strasznie przyspamować na blisko. I troszeczkę się tej broni obawiam, więc sobie odejdziemy. Ja nie wiem, czy ja nie odpuszczę tej walki. Bo szczerze, ja mam dobrego Skara, ale on ma mega dobrą pompkę szybką. A to jest jednak pojedynek na blisko, no nie? I też tutaj nie ma strefy przyszłej. Więc czy ja... O nie, o nie! A! Dobra, ty, Jezus Maria, chłopie, co dojeżdża? Spierdzielam stąd! Uciekam, uciekam, uciekam! Szybki dodge? Nie, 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 nie! O, dobra, widzowie, <laughs> trzeba się wycofać. Koleś nie dość, że dobrze aimuje, to jeszcze ma... Widzicie, jak ta pompka szybka zadaje mega dobrze obrażenia, bo ona zwykle ma małe obrażenia, bo jest szybka, ale on ma wersję mityczną. I ja nie wiem, czy ta posiadłość, która tu jest na zimie, nie będzie moją main miejscówką. Na razie się wycofamy, szczerze. Patrzcie, tutaj w ogóle nie ma strefy.
A strefa już idzie, więc my sobie możemy przejść do tej nowej strefy i gdzieś się tutaj zabudować i ogarnąć jakąś taką przyszłą bazę, no nie? Bo szczerze, ja nie wiem, że ja chcę się bić na tą szybką pompkę. Wiem, że teraz troszeczkę tutaj odpuszczam walki, a zwykle dojeżdżam wszystkich, ale wiecie, trzeba taktycznie, no nie? Ludzie tutaj bardzo dobrze strzelają na tym levelu, więc powinno być chillowo, raczej tutaj. Zobaczcie, jaka ta połowiczna jest śmieszna. I teraz za 7 sekund ja będę wiedział, gdzie będzie kolejna połowiczna. W sensie ta taka przecięta, no nie? I tam będziemy mogli sobie zbudować bazę. To będzie chyba dobre, no nie? O mój Boże, zobaczcie! Zobaczcie mapę! I dobra, tutaj będę mógł siedzieć do końca gry. W sensie tutaj sobie zabudować bazę. Ej, spoko miejsce. Tylko są tory, na torach. Generalnie fajnie by było znaleźć jakiegoś może meda, korzystając z okazji. Ja sobie wezmę zlecenie na typa. To nie dość, że widzę ludzi z medalem, to jeszcze teraz widzę zlecenie moje. <laughs> Fantastycznie. Dobra, wykorzystajmy okazję. Ja tam nie chcę wchodzić na tą wyspę, dlatego tak wiecie, tutaj troszeczkę gram na czas. Myślę, czy by sobie na dachu nie rozstawić tych fortów, ale na razie chillek. Czy mamy tu jakiegoś meda? Meda nie mamy niestety. A to troszeczkę pechowo, bo medkit by się przydał. No i co? Ja tutaj czekam? Raczej nie będę tutaj czekał. No nie, tutaj ludzie nie kampią. Co? Nie, no to przydałoby się wyjść stąd, no nie? No nie będziemy tutaj siedzieć. <clears throat> Co prawda, wiadomo, no możemy grać na czas, ale aż tak bardzo na czas to chyba byśmy nie chcieli grać, no nie? Że chłopy teraz będą stąd wychodzić. No oni powinni, no nie? Oni powinni. A tego pana w ogóle da się wynająć? <clears throat> Halo, halo, dzień dobry. Nie, on sprzedaje tego. O, ale dał mi meda, no to przynajmniej tyle, no nie? Dobra, widzowie, no nie będziemy tutaj siedzieć, nie będziemy tutaj kampić. Przydałoby się pogatekeepować ludzi, no nie? To by się na pewno przydało zrobić. Więc sobie wejdziemy. Może z krzaka? Ej, z krzaka to chyba jest dobry plan, no nie? Siemano, o, typ jest! Kampił za tym! Kolego? Niestety, ale masz pecha. O mój Boże, chłop kampił za kamieniem. Dobra, oni się... Widzicie te dwa medale na mapie? Oni gdzieś tutaj powinni być. Tylko jeszcze ich nie widzę. Już Kevina nie ma w strefie. O, coś jest obijane? A, obijany jest na górze typ. Dobra, ten opad ma teraz tak, widzicie, muszę strzelać przed niego. Ej, trafiłem go dwa razy. To nie jest zły wynik. Ale dobra, obijmy tego typa, który tu idzie, no nie? Gdzie ty jesteś? Tutaj. Siema. Dzień dobry. Jezu, widzowie, wolę po prostu strzelać w chłopa, niż wiecie, musieć strzelać przed niego. Okej, dobra, git go obiłem. Oj, on harpunem. Kolego? O, to jest ten z tą szybką pompą. Stary, nie podjeżdżaj mnie na blisko. Ja cię nie podjeżdżam. Ej, ta szybka pompa jest jedną z mocniejszych rzeczy na no-buildzie, naprawdę. Bo wiecie jak jest, wiecie jaka jest kwestia wolnej pompy? Ty, koleś mnie shockwave'ował krzaku, ty, dobra, okej. Now we talking, tylko ja troszeczkę się boję, bo oprócz tego typa mamy jeszcze dwie osoby, które wiem, że są na mojej prawej. I nie chciałbym dostać snajpy, jak tutaj ludzie dobrze strzelają. Dobra, no ja sobie chyba zajmę pozycję. Tak mi się wydaje, to będzie chyba najmądrzejsze. Żeby sobie jakoś tak mądrze bunkier postawić, no nie? To chyba by było najfajniejsze. O, o, o! O tak, ej, będę wtedy wszystko widział. Dobra, o tak.
Czemu on się postawił bokiem? Przepraszam bardzo. No przecież on się postawił bokiem. Dobra, teraz jestem całkowicie odsłonięty z prawej strony. A prawa strona jest od strefy. To miło. <laughs> Nie, no nie, przepraszam, ten bunkier mnie całkowicie strollował. Ej, ej, chwila, chwila. Ale ten bunkier to tutaj odwalił manianę. Dobra, tego typa nie widzę. Ej, dobra, sorry, że ja tak gram wolno. Może się przeniesiemy się tutaj może. Widzę tego typa. On ma shockwave'y i on mi zajmie teraz moją bazę. Ty, dobra, kolego, bo to jest troszeczkę niemiłe, co robisz. Ała, ała, ała. Ty, dobra, chłop. Ej, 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 ej. Ej, chłop jest takim aimerem, że to jest niesamowite. W sensie chłop nie wie tego, co ja. Bo ja wiem, że tutaj będzie nowa strefa. Ej, to ja tutaj sobie może bunkier postawię. Tylko nie na torach, obok torów. Boże, te bunkry się stawiają odwrotnie niż powinny. Co jest? Dobra, chillera. A! No co jest? Pociąg mi normalnie rozwalił bunkier. Ej, tu jest wszystko źle. O nie! Ej, dobra, chłopy się biją. Czy on wychyli na mnie? Ja nie chcę bić się na blisko z chłopem, który ma tą pompę, no nie? To jest najgorsze. Ej, dobra, jak oni się biją, to ja może sobie po prostu tutaj zrobię taki prowizoryczny bunkier, co? O nie, chłop mnie podjeżdża. A! Ja za pasywnie na tego chłopa gram, dobra, daj mi się wyleczyć. On mnie podjeżdża i on mnie podjeżdża z mityczną pompą. Ewron traf. Nie! Ja pierdzielę, ej, widzieliście, jak ta mityczna strzelba strzela? To jest powalone, kurde. Szczerze zagrałem teraz za bardzo pasywnie, ej, ale podoba mi się, jak ludzie tutaj grają. Chłop się odbija od swoich... O, chłop się odbija, to jest zgliczowane. Chłop się odbija od opon, których nie widzi. Jep. Trzeci raz, trzeci raz. <laughs> Chłop zrage'ował. Ty, ej, ale fajnie się gra. Chłop 6 fragów, no my 13 fragów. Ale powiem wam, jaka jest różnica z tą szybką pompą? Bo na trybie z budowaniem wolna pompa zawsze będzie lepsza, prawda? No bo wiecie, robisz szybko edita, edytujesz okno, strzelasz raz, chowasz się. Ale na trybie bez budowania chłop ma mityczną pompkę i nawet jak ja mu walnę z pompy za 160, to on, wiecie, waliłby raz, dwa, trzy, cztery, po prostu spamował z tej pompy, no nie? O, zobaczcie, coś takiego. Dzięki, stary, że pokazujesz. Więc wydaje mi się, że będziemy grać z tą szybką pompą, no nie? Nie ma co tak naprawdę. Ej, dooglądamy sobie ten mecz, fajny w sumie. Szczerze widzę dużą różnicę między tym trybem na 200, 200 level, a tym na 20. Ludzie serio po prostu widać, że są żywsi i dobrze grają. No co, pozostaje tylko trenować, no nie? 13 fragów i tak bardzo dobra gierka. Nie każdą się wygrywa, prawda? Jakbym, wiecie, wrzucał zawsze odcinki z wygranej, to by nie było tej niespodzianki, czy się wygra. Nie byłoby tych emocji. Ty, dobra, to chyba tylko ten chłop był spocony, no nie? W sensie tutaj w endgame, bo ci ludzie się nie dojeżdżają. Ciekawe, ile ten mecz potrwa. Chłop w ogóle gra z shockwave'ami, z harpunem. Patrz. Czy ty widzisz, co on robi z tą pompą? On jemu w ogóle Scar jest niepotrzebny.
Chłop sobie przejdzie i zobacz to. Oho, tamten chyba nie pusznie go. Patrz to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, ta pompa jest mega mocna, szczerze. Skarek i ta pompa to jest coś najlepszego. Ja chyba zacznę chodzić faktycznie na tą fortecę. On słyszy ostatniego. No, chłopy sobie kampili w domku. Zjedź. Oho, raz, dwa, trzy. No nie, no ta pompka mega dobra. Kochani, dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. No dzisiaj dużo bardziej spocony mecz niż zwykle, no nie? Tak czy inaczej, dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Hej!